To poproszę teraz Ciebie, Agnieszko, zabierz ją. Idziemy do kliniki na planetę Virgo, do lekarzy, najlepszych specjalistów w dziedzinie medycyny kwantowej. Idziemy tam. I opowiadaj, mów Eli, co widzisz, proszę.
Poprowadź nas, a ja będę z wymiaru duszy sczytywała jeszcze.
<clears throat>
No.
Dobrze, idziemy na planetę bardzo wysoko wibracyjną. Ona jest przepiękna, mieni się w słońcu. Tak jakbyś oglądała kryształ. Do kliniki. Jest to bardzo futurystyczna, nowoczesna klinika. Drzwi są tęczowe. Chodzisz tam, Ela, i stajesz. I masz korytarz. W jedną stronę, w prawo, ty wybierzesz, dusza twoja. Jeśli pójdziesz w prawo, pójdziesz uzdrowić jedną chorobę. Jeśli pójdziesz w lewo, uzdrowisz wszystkie choroby. Ty nam powiesz, w którą stronę chcesz iść i za tobą pójdziemy.
Idziemy w prawo. Chcę iść na jedno.
Dobrze? Dobrze. Idziemy w prawo. Idziesz w prawo. Siadasz sobie. Tam jest takie pomieszczenie, w którym będziesz miała, już ci, już ci mówię. Dobrze. Idziesz tam, rozglądnij się, Agnieszka. Czy jest ta suszarka do odwirowania?
Jest.
Dobra. Ela, wejdziesz sobie, usiądź na ten fotel. Na głowę zostanie ci zsunięta, tak jakbyś siedziała u fryzjera. Taka kopuła, suszarka, która będzie obracała się w lewo nad twoją głową i ona będzie ściągała wszystkie blokady, programy i przekonania, które nie pozwalają w twojej głowie na to, żebyś ty mogła wrócić do zdrowia. Wszystkie przekonania, jakie tam masz.
Odwirowujemy tutaj coś w rodzaju takich przekonań tkanych przez pokolenia, przez wcielenia. Życie jest ciężkie, jest ciężko, nie ma przestrzeni, trzeba się dostosować. Widzę to wszystko. Widzę te przestrzenie, z których to płynie.
Dobrze.
Ja poproszę, Ela, bo równolegle pokazuje mi się obraz ciebie, drzewa życia.
No.
<clears throat> Pokazuje mi się, jak z każdym wdechem masz tak wdychać to powietrze, to połączenie z ziemią, z energią boską. I na wydechu karmisz wszystkie swoje gałęzie, pnie, liście. Okej, równolegle do tego, gdzie Gosia nas tu prowadzi, to się odbywa. Poproszę, żebyś tą świadomością wypełniała każdą przestrzeń w swoim drzewie życia, w swoim fizycznym drzewie, które masz w płucach. To oskrzela, to jest symbolika drzewa życia. I delikatnie, nie na siłę, zaczynasz od swojego centrum i rozchodzi się i to równolegle trwa, aż wypełni ciebie i połączy cię ze wszystkim, co jest dookoła. I teraz Gosieńka poproszę dalej, bo wstajemy z tej wirówki.
Dobra. I idziemy do następnego pomieszczenia, w którym jest skaner. Wchodzisz do takiej kapsuły przeźroczystej, ala kapsuły. Ona w połowie leży, w połowie stoi. Otwierasz wieko i wchodzisz tam do środka, kładziesz się i zamykasz tą kapsułę. I na niej ruszy skaner <clears throat> od góry do dołu. Będzie się zatrzymywał na tym miejscu, które jest do uzdrowienia. On ruszy i skanuje. To jest dla lekarzy.
Pokazuje mi się taki kanał, w którym właśnie kanały jesteśmy połączeni z ziemią. Tutaj będzie uruchamiany przepływ, ale te skanery się spotkały na wysokości płuc i ta część jest prześwietlana. Tam będzie udrażniany przepływ, ale widzę, jak twoje płuca obracają mi się, jest prześwietlana przestrzeń z każdej możliwej strony.
Co widzisz, Agnieszko?
Już wam mówię. Czekaj, muszę doczytać informację. Widzę, jak podchodzisz do swoich płuc. Przypominają bramę obwieszoną łańcuchami. Widzę, jak zwisa ci tam kluczyk. Widzę, jak to otwierasz, łańcuchy spadają, przychodzą mi pytania. Co nie pozwala ci oddychać pełną piersią? Co cię blokuje? Co nie pozwala ci zaczerpnąć powietrza także w twoim konkretnym, realnym życiu? Co poustawiałaś dookoła siebie i nie możesz oddychać? Co ci zabiera tlen? Co ci zabiera przestrzeń? Poproszę, Gosiu, żebyś nas teraz poprowadziła dalej, bo tu mamy zeskanowaną przestrzeń.
Okej, dobrze. Kapsuła się podnosi. Ela wychodzi i idzie do następnego pomieszczenia, gdzie jest stół. <clears throat> Kładzie się na nim. A ty, Agnieszko, idź po lekarzy, są w gabinecie obok, niech przyjdą do nas.
Mamy.
Okej, witam się z wami. Przychodzimy do was z pacjentem, który prosi o uzdrowienie płuc, oskrzeli. Wszystko to, co powoduje, że ona nie może oddychać. Bardzo was prosimy o uzdrowienie. Ilu ich jest, Aga?
W pokoju, w którym jesteśmy, jest czterech, ale widzę inne pomieszczenia, w których oglądane są te zdjęcia i prześwietlenia. Przychodzi mi sto trzydzieści osiem osób, zajmuje się tą sprawą.
Pięknie Wam dziękujemy.
Do pomieszczenia, w którym jesteśmy. <clears throat> Pokazuje mi się rodzaj matrycy, wielowymiarowej matrycy. Zmiana połączeń, zmiana ustawień, regulacja przepływu. Widzę, jak z tej wielowymiarowej matrycy wysuwany jest coś w rodzaju szufladek. Widzę gęstą sieć połączeń w środku. Widzę, jak precyzyjnie skanowana jest przestrzeń w poszukiwaniu punktów blokad. Pokazuje mi się energetycznie w postaci takiego, nie wiem, zaciemniona masa gęsta, tworząca wiry w przestrzeni, swoje wiry, rozpraszająca cząstki światła.
Ela jest z Tobą w sesji.
Tak. Nie wiem, jak to widzisz, ale widzę, jak rozświetlona jest cała twoja przestrzeń.
Od duszy słyszę. Od duszy słyszę, duszę się. Słyszę też, nie mogę się w pełni wyrazić. Proszę Cię, znajdź w swojej świadomości właśnie taką przestrzeń, w której się wyrażasz, w której się spełniasz, realizujesz. Nie ma znaczenia, czy to jest pieczenie ciasteczek, czy czytanie czegoś, zgłębianie wiedzy, praca w ogrodzie, spacer. Przestrzeń, w której jesteś w pełni sobą. Takie coś energetycznie będziemy zaczepiać w tobie. Przestrzeń, w której czujesz się bezpieczna, spokojna. U ciebie taki stłamszony oddech, jak sarna w lesie, jak ucieka, myśliwy ją goni. Taki strach w oczach. To masz mocno ukryte, to gdzieś płynie z takich ukrytych przestrzeni w podświadomości w ogóle. Taki schemat ofiary, który nam się mocno pokazuje, tylko w inny sposób. Znajdź punkt zaczepienia w przestrzeni energetycznej, gdzie czujesz się w stu procentach sobą, w pełni. Na ciele fizycznym możesz poczuć takie rozciąganie wręcz. To jest takie poczucie dobre w swojej przestrzeni. I poczuj, jak w tej przestrzeni twoje płuca jeszcze troszeczkę głębiej sięgają po powietrze. Jestem teraz w środku w ogóle twoich płuc, równolegle do tego, co robią lekarze. I jestem teraz, mam taki obraz, jakby skrzela o skrzela tworzyły mozaikę taką kwiatową wręcz. Jesteśmy tam w środku, jesteś obok mnie. Widzę, jak z każdym twoim wdechem te kwiaty zaczynają coraz bardziej się rozwijać. Poczuj to też fizycznie, poczuj, jak sięgasz znowu troszkę głębiej po powietrze. I poczuj, jak docierasz do tych przestrzeni w swoich płucach, do których nie docierałaś przez tysiące lat. Z różnych powodów. To jest twój zaciśnięty ból, impact emocjonalny, który z różnych powodów zacisnęłaś w sobie.
Widzę, jak delikatnie podchodzisz do tych gałęzi drzewa i tak jak dłonie czasami rozprostowujemy zmarznięte. Delikatnie, z taką miłością, wręcz całując te gałęzie. Otulasz je akceptacją. Są jakie są. Poczuj, jak pod wpływem tej energii zaczynasz się jeszcze bardziej rozkurczać. Widzę, jak się rozlewasz na tym miejscu, na którym jesteś. Jest ciebie więcej. Wszystkich jest nas teraz jakby więcej. Byśmy zmieniły swoją gęstość. Kontynuuj tam, gdzie cię poprowadzi. Ja wracam do lekarzy. Widzę, jak kończą ten etap.
Co robią lekarze? <clears throat>
Pakują sprzęt po tym etapie. Zaraz powiem wam, co się dalej dzieje. Odbywa się coś w rodzaju, przychodzi mi słowo przeszczepu pewnych kanałów. Widzę, jak fragmenty tych kanałów są wycinane i są przeszczepiane nowe. Widzę, w jaki sposób to łączą. Widzę, jak przepływa energia przez te kanały. Jesteśmy wewnątrz Twoich płuc. Skrzela, skrzela. Widzę, jak sieć się rozświetla. Mam inny zrzut. Widzę jakby płuca z tymi kanałami. Masz taką otwartą przestrzeń.
Jest takie głębokie pragnienie twojej duszy, mówi mi teraz jeszcze. Wiesz, widzę, jak stoisz przy... Pokazują mi się takie koraliki jak kryształy, piękne. Stoisz przy nich. I ty jesteś piękna w tym obrazie. I przychodzi mi takie pragnienie duszy, powiedz jej, że chce się zachwycać. Brakuje ci takiego zachwytu, który w sobie mamy, który w nas ginie czasami.
No nie musimy.
Mów ty.
Ja chcę się zachwycać.
Wiem, że chcesz. Wiem, bo to jest takie głębokie, tylko czasami brakuje tego punktu odbicia, żeby zaczerpnąć z tego zachwytu pełną piersią. I wtedy na tym idzie się dalej. Po prostu codzienność jest utkana z różnych momentów. I twoja taka jest na pół podzielona właśnie. Bo widzę, jak twoja przestrzeń pokazuje mi się, jest część oświetlona. To jest to, ta rozmowa, od której zaczęłyśmy, ona też nie była bez powodu. Pierwszy aspekt jest taki, że właśnie połowa jest rozświetlona, połowa jest zaciemniona. I ty tkasz w jednej i w drugiej, tylko jakby jest taki moment, w którym siadasz na środku tej przestrzeni, możesz to sobie wyobrazić, i tkasz z jednego i z drugiego.
Aha.
I zaplatasz i pozwalasz oświetlać się temu, co jeszcze jest ukryte przed tobą do pełni uzdrowienia. I patrzysz na siebie z tej ciemnej części też, bo to jest część ciebie, którą do tej pory z różnych powodów schowałaś nawet przed sobą. A ten twój zachwyt, jak czytasz, jak wzrastasz, to jest ta właśnie jasna strona. I to jakby potrzebuje pełni równowagi, żeby, i pokazuje im się teraz twoje drzewo życia, żeby lewe płuco ciągnęło i prawe płuco razem i w nich zaplatasz i oświetlasz. To jest to, co robią ci lekarze teraz. Zaraz jeszcze jedno ci powiem, tylko poczekajcie. Jesteśmy przy lekarzach, widzę, jak znowu pakują sprzęt po tym etapie. Czekajcie, muszę zobaczyć, co jeszcze. Co będą chcieli mi pokazać w tej przestrzeni. <laughs> Już siedzisz taka na tym łóżku, już machasz mi nogami, nie? Już tam <laughs> odżyłaś.
Tak, to jest twoja energia. To jest ta lekkość w tobie. Ukorzeń tą lekkość, poczuj, nawdychaj się jej. To jest ta wibracja, której teraz potrzebujesz i na niej będziesz budować teraz ten nowe drzewo w płucach, które się odradza. I wracaj do tego obrazu, tego utleniania drzewa życia, docierania do tych gałęzi, które ty tak pięknie tam siedzisz w tej przestrzeni, je rozwijasz delikatnie. Tak jak, nie wiem, mamy czasami z kimś taki właśnie bliski kontakt, delikatny, lekki, takie zaplatanie energii. I nie oceniam, że ta gałąź uschła, że jest brzydka. To jest tak, jak właśnie akceptujemy to, co jest, bo to jest dla nas informacja. Dobra, wracam, poczekajcie, muszę jeszcze zobaczyć, co mamy tu jeszcze zobaczyć.
Bardzo dziękuję. <clears throat>
Wsadzają cię, czekaj, jesteś wsadzana do jakiegoś sprzętu. Jakaś hibernacja.
Dobrze.
Palenie czegoś, poczekajcie. A to ciekawe. Jesteś wsadzana do takiego sprzętu, który to utrwala jakby. Widzę ciebie w, w, w różnych wersjach, że tak powiem, części ciebie z różnych wszechświatów, linii czasowych. Jeden obraz na drugi, przypominający kalkę. I widzę, jak to, co oni zrobili w tej przestrzeni, przenosi się na każdą inną przestrzeń, w każdym wymiarze, w każdej twojej linii czasowo-przestrzennej, w jakiejkolwiek, kiedykolwiek byłaś. Odkrytej, nieokrytej, świadomej, nieświadomej, podświadomej. <laughs> Ja widzę, jak wychodzisz z tego sprzętu. Chyba była jakaś grubsza podróż, bo z lodu wręcz się otrzepujesz. Jest tak, jak dusza podróżuje w różnych przestrzeniach, ona czasami
Pięknie. Zapytaj, Agnieszka, masz tam lekarzy, co miało za zadanie właśnie ta hibernacja, bo no, powiedzą ci. Miała za zadanie utrwalenia.
wszystkie inne wymiary.
Jeszcze raz?
Przeniesienie pracy na wszystkie inne wymiary.
Bardzo dziękujemy.
Nie.
Bardzo dziękujemy.
Dobra, Gosiu, teraz możemy dalej tutaj.
O, dobrze.
Tu mam.
Kochanie, rozejrzyj się, czy tam stoi wanna z zieloną wodą?
Tak.
To Ela idzie do tej wanny z zieloną wodą, zanurza się cała z głową. Ta zielona woda ma za zadanie utrwalenia tego wszystkiego, co zrobili lekarze. Ma za zadanie uzdro- utrwalenia uzdrowienia. O tak. Wchodzisz, Elu, kąpiesz się cała z głową. Utrwalaj to wszystko. Weszła do tej wanny, Aguś?
Tak, weszła, zanurzyła się oczywiście, ona już tam. <laughs> Od początku sama krzyczała, jeszcze wanna, jeszcze wanna.
<laughs>
Poczuj, jak cię przenika, wypełnia. Wszystkie te miejsca, w których przed chwileczką coś się działo, one się uspokajają wibracyjnie, jakby wracają na swoją wibrację stałego, energetycznego przepływu. Skup całą świadomość na płucach. Poczuj je inaczej, w końcu je czujesz. Czujesz ich kształt, widzisz je. <laughs> Dostajesz nowe skrzydła, wyrastają ci z tych płuc.
O.
Korzeń skrzydeł właśnie mówią. <clears throat> Widzę jak, yy, widzę jak wyrastają, jak się tworzą, yy, jak się energia zaplata złota wokół nich. To jest ta lekkość, którą masz nauczyć się uziemiać, bo dusza jest scalona, jeżeli dobrze czuje się na ziemi. Jeżeli źle się czujemy na ziemi, to znaczy, że jakiś aspekt nas prosi nas o uzdrowienie.